Nowy Dwór Mazowiecki często gości uczestników rozmaitych imprez kolarskich. Dzisiaj zorganizowano tu kolejny Mazovia M T B Maraton.
Z możliwości ścigania się na rowerach skorzystali chętni posiadający różne umiejętności. Dla mniej zaawansowanych przygotowano w tym roku łatwiejsze trasy hobby i fit. Z kolei dystans mega był trudniejszy. Jego część przebiegała po nowo wytyczonym odcinku w Wieliszewie. A burmistrz Nowego Dworu przy okazji kolejnych zmagań uczestników Mazovia M T B Maraton wspomniał też o najświeższych osiągnięciach tutejszej zawodowej grupy kolarzy szosowych.
W ubiegłym tygodniu grupa zawodowa z Nowego Dworu osiągnęła dwa sukcesy, czyli wygrała jazdę drużynową na czas, kolejny raz z rzędu Mistrzostwa Polski zdobywając i pokonując największych rywali. Dwa dni wcześniej także parami zwyciężyli kolarze z Nowego Dworu Mazowieckiego, a dziś jadą w Mistrzostwach Świata Zawodowych we Florencji. Także wiele w Nowym Dworze dzieje się również w kolarstwie.
Start i meta dzisiejszej kolarskiej imprezy organizowanej z myślą o amatorach miały miejsce na stadionie piłkarskim Świtu Nowy Dwór Mazowiecki, a wielki finał Mazovia M T B Maraton w tym sezonie odbędzie się szóstego października w Płocku.